Powiedział Jezus: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, bo do takich należy Królestwo Niebieskie. Mateusz dziewiętnaście, czternaście. Te słowa nabierają szczególnego znaczenia w dzisiejszych czasach, kiedy tak wiele dzieci otrzymuje sny i wizje, które wydają się pochodzić bezpośrednio od Boga. To ważne przesłania, pełne miłości, ale również ostrzeżeń. Jakby Bóg wzywał nas, próbując nas chronić i przygotować na to, co ma nadejść. Jednym z tych dzieci jest ośmioletnia dziewczynka. Jej rodzina jest bardzo religijna i każdego wieczoru przed snem wspólnie klękają, aby się modlić. I to właśnie po jednej z tych modlitw dziewczynka miała sen tak intensywny i pełen szczegółów, że jej matka nie wiedziała, co o tym myśleć. Jak to możliwe, że tak młode dziecko mogło opisać coś takiego? Jednak gdy usłyszała od córki, że Jezus poprosił, aby przekazała swoją wizję ludziom, postanowiła być posłuszna i podzielić się tym, co dziewczynka zobaczyła. Sen dziewczynki był wyraźnym ostrzeżeniem. Wśród wielu rzeczy, które Jezus jej pokazał, były dzieci zabierane z ziemi. Wizja ujawniła również to, co ma nadejść. Chwile pełne cierpienia i zamieszania, a także coś szczególnego dotyczącego naszego narodu, którego płomień zdaje się być zagrożony. Ponadto zawierała bezpośrednie przesłanie dla Polski. Co dokładnie Jezus pokazał na temat naszej Polski i dlaczego to przesłanie jest tak pilne? Zwróć uwagę. Miałam sen. A może to nie był tylko sen, bo wydawał się bardzo realny. Byłam na ziemi, stałam, gdy nagle zaczęłam się unosić. Unosiłam się dokładnie taka, jaka byłam i kiedy zamknęłam na chwilę oczy, już byłam w niebie. Tam w niebie zobaczyłam Jezusa. Promieniał tak jasno, że wyglądał jak światło, które oświetla wszystko wokół. Widziałam też wielu aniołów, a archanioł stał obok Jezusa. Jezus spojrzał na mnie z tak wielką miłością, ale wyglądał też poważnie, jak ktoś, kto chce przekazać bardzo ważne ostrzeżenie. Mówił do mnie spokojnym, lecz pełnym mocy głosem: nadchodzi czas. Czas, który został obiecany, jest bardzo blisko. Pokazał mi ziemię z góry i zobaczyłam coś dziwnego. Wyglądało to, jakby ciemność ogarniała cały świat, ale pośrodku tej ciemności pojawiały się małe punkty światła. Zapytałam, co to jest, a Jezus wyjaśnił: ta ciemność to grzech, przemoc i oddalenie ludzi ode mnie. Ale spójrz na te punkty światła. To są ci, którzy się modlą, którzy pozostają wierni, którzy nie pozwolili, aby płomień wiary zgasł.
Potem Jezus pokazał mi coś, co bardzo mnie poruszyło. Powiedział, że wiele dzieci zostanie zabranych. Z ciekawością zapytałam go, dlaczego tak się stanie. Jezus odpowiedział: te dzieci są czyste i niewinne, a ja zabiorę je, aby je chronić przed tym, co ma nadejść. Będą ze mną bezpieczne z dala od udręk, które spadną na ziemię. W tym momencie zobaczyłam aniołów schodzących i zabierających dzieci. Było tak wiele dzieci z różnych zakątków świata. Były szczęśliwe i szły do Jezusa. To było piękne, ale poczułam ucisk w sercu, bo zrozumiałam, że to jest ostrzeżenie dla nas wszystkich. Potem Jezus pokazał mi, co wydarzy się na świecie. Widziałam trzęsienia ziemi, ogromne burze i całe miasta niszczone. Widziałam też wodę zalewającą miejsca, które nigdy wcześniej nie były podtopione, oraz ogień pochłaniający wszystko w innych miastach. Ludzie biegali, nie wiedząc, dokąd się udać, krzycząc i płacząc. Zapytałam Jezusa, co to wszystko znaczy, a On odpowiedział: to dopiero początek. Świat przejdzie przez wielki ucisk i wielu nie zrozumie, co się dzieje. Ale powiedz wszystkim, że to jest czas, aby zwrócili się do mnie, aby przygotowali swoje serca. Mimo wszystko Jezus dał mi nadzieję. Powiedział: nie bójcie się. Ci, którzy będą się modlić i szukać mojej obecności, będą chronieni. Będę z nimi, nawet w najtrudniejszych chwilach. Pokazał mi domy, w których ludzie się modlili. W każdym z tych domów widziałam aniołów opiekujących się rodzinami, kładących na nich ręce i śpiewających. To było takie piękne. Dało mi to tyle pokoju, bo zobaczyłam, że Jezus nigdy nie opuszcza tych, którzy Mu ufają. Potem Jezus wskazał na niebo, które się otworzyło. Z nieba wydobyło się tak silne światło, że musiałam zakryć oczy. Kiedy znów spojrzałam, zobaczyłam tłum ludzi ubranych na biało. Wszyscy śpiewali i uśmiechali się. Jezus powiedział do mnie: to jest nagroda dla tych, którzy wytrwają do końca. Wielu, którzy są dziś zagubieni, jeszcze przyjdzie do mnie, ale trzeba ich ostrzec. Drzwi są otwarte, ale nie będą otwarte na długo. Jezus dalej pokazywał mi różne rzeczy. Pokazał mi, że nawet w trudnych czasach niektórzy ludzie pozostaną wierni, modląc się i szukając Boga. Ci ludzie byli jak światła, które widziałam na początku. Powiedział do mnie: to są moi święci, ci, którzy nie ugięli się przed ciemnością. Ale dodał też, że jest jeszcze czas dla tych, którzy są daleko ode mnie. Powiedział, że każdy, kto się nawróci i zacznie się modlić, może do niego wrócić.
Potem Jezus pokazał mi coś bardzo wyjątkowego. To było inne miejsce, pełne świateł, które świeciły jasno. Powiedział: to jest naród, który nigdy nie pozwolił, by mój płomień zgasł. Nawet w obliczu trudności wciąż się modlą i wierzą we mnie. Ale uważajcie, bo próby będą wielkie i trzeba być czujnym, ponieważ będą próby ugaszenia tego płomienia. Mimo to są przykładem wiary dla całego świata. Zapytałam Jezusa, kim są ci ludzie, a On odpowiedział: to jest naród polski. Cierpieli bardzo, ale nigdy nie przestali wierzyć we mnie. Wciąż śpiewają, modlą się i żyją dla mnie. Jezus zwrócił się bezpośrednio do narodu polskiego. Powiedział: widzę was. Znam serce każdego z was. Trwajcie mocno, bo wielkie rzeczy są przygotowane dla tych, którzy pozostają w wierze. Ale pamiętajcie, nie pozwólcie, by zniechęcenie lub świat odebrały blask waszego światła. Będziecie światłem dla narodów. Wielu ludzi spojrzy na was i znajdzie mnie dzięki waszej wierze. Ta część była tak poruszająca, że zaczęłam płakać. Czułam, że Bóg jest bardzo blisko i miałam wrażenie, że nie mówił tylko do narodu polskiego, ale do nas wszystkich. Jezus chce, byśmy byli jak oni, by nasz płomień nigdy nie zgasł, nawet gdy przyjdą trudne chwile. Zanim odszedł, Jezus położył rękę na mojej głowie. Powiedział z tak wielkim spokojem i miłością: musisz powiedzieć ludziom o tym, co widziałaś. Powiedz im, że wracam. Niech się przygotują, z czystymi sercami i uporządkowanym życiem. Nie bój się mówić o tym, co ci pokazałem, bo to jest moje przesłanie dla mojego ludu. Potem wszystko zniknęło i się obudziłam. Ale wciąż czuję wszystko, co mi pokazał, jakby to działo się teraz. Zrozumiałam, że Jezus nie chce nas przestraszyć tym ostrzeżeniem. Chce, żebyśmy byli przygotowani, żeby nasze serca były pełne wiary i skruchy. Chce, żeby wszyscy o tym wiedzieli. Wciąż jest czas, aby wrócić do Jezusa. On na nas czeka, ale musimy zrobić to, o co nas prosi. Niech każdy z nas będzie światłem w ciemności, tak jak Jezus nas o to prosił. I bądźmy gotowi na dzień, w którym przyjdzie nas zabrać. W ostatnich czasach coraz więcej dzieci otrzymuje sny i wizje od Jezusa oraz Matki Bożej. To nie jest przypadek. Nasze dzieci ze swoimi czystymi i niewinnymi sercami są wybierane przez Boga, aby nas ostrzegały i wzywały z powrotem do wiary. Ich przesłania są jak światła w świecie pogrążonym w ciemności i musimy ich słuchać uważnie.
Te ostrzeżenia nie mają nas przestraszyć, ale przygotować na to, co ma nadejść. Pokazują nam drogę, wiarę, skruchę i modlitwę. W obliczu wyzwań, które Jezus nam objawił, konieczne jest, abyśmy wzmocnili nasze więzi z Nim. Jednym z najpotężniejszych sposobów na to jest modlitwa różańcowa. Ta prosta, a jednocześnie głęboka modlitwa ma moc przemieniania życia, ochrony rodzin i przynoszenia pokoju światu. Matka Boża w wielu objawieniach na przestrzeni historii prosiła, abyśmy codziennie odmawiali różaniec. To duchowa broń, która łączy nas bezpośrednio z niebem. Jako Polak czuję się głęboko poruszony przesłaniem, które Jezus skierował do naszego narodu. On widzi wiarę, którą nosimy, ale również nas ostrzega. Musimy podtrzymywać nasz płomień, ponieważ przed nami wielkie próby. Jesteśmy znani z naszej pobożności, a teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musimy się jej trzymać. Niech Polska nadal będzie przykładem wiary dla świata, wytrwając w trudnych chwilach i pokazując moc modlitwy oraz ufności w Boga. To wezwanie dotyczy nas wszystkich, Polaków i nie tylko. Módlcie się. Szukajcie siły w Bogu i wstawiennictwa Matki Bożej. Czas jest krótki, ale wciąż jest nadzieja. Niech każdy z nas będzie światłem w ciemności i gotowym na dzień, w którym Jezus przyjdzie nas zabrać. Nasza wiara jest naszą największą bronią. Nigdy nie pozwólmy jej zgasnąć. Drogi i ukochany Panie Jezu, w tej chwili proszę Cię z całego serca, abyś wyciągnął swoją potężną rękę nad osobą, która słucha tego przesłania. Otocz ją swoją miłością, pokojem i boską ochroną. Niech Twój święty Duch będzie obecny w jej życiu, prowadząc jej kroki, oświecając wybory i wzmacniając wiarę w każdej chwili. Panie, pobłogosław również rodzinę tej osoby. Chroń każdego członka swoją tarczą miłości. Oddal wszelkie zło, smutek, podziały i napełnij ten dom harmonią, jednością i radością. Niech ta rodzina zawsze trwa na modlitwie, zjednoczona w Twoim imieniu i wzmocniona wstawiennictwem Matki Bożej. Jezu, w czasach ciemności i niepewności daj tej osobie i jej rodzinie pewność, że jesteś obecny, troszcząc się o każdy szczegół ich życia. Naucz ich szukać schronienia w Tobie, odnajdywać pokój w Twoich słowach i wytrwać, nawet w obliczu prób. Matko Najświętszego Różańca, nasza ukochana Matko, okryj tę osobę i jej rodzinę swoim świętym płaszczem. Wstawiaj się u swojego Syna za każdą potrzebą, troską i modlitwą, które noszą w swoich sercach. Zanieś ich prośby do nieba i wyproś dla nich łaskę boskiej ochrony. Panie, niech ten dom będzie światłem wśród ciemności. Niech to serce nigdy nie traci wiary. Niech ta rodzina czuje Twoją obecność dzisiaj i zawsze. I niech wszyscy będziemy gotowi na Twoje chwalebne przyjście. Amen.
A ty, ty, czy również usłyszałeś od swojego wnuka lub dziecka przesłania od Jezusa? Podziel się w komentarzach objawieniami swoich małych dzieci. A aby jeszcze bardziej wzmocnić naszą wspólnotę, napisz: Jezu, ufam Tobie.